Witajcie z tej strony Loska Gaming, a to jest kolejny epizod naszej sentymentalnej serii wtorkowej kiedyś. <laughs> Teraz się to ukazuje dość nieregularnie, no co tydzień, ale o tak, w dni tygodnia nieokreślone, ponieważ no, mam teraz małe problemy ze sprzętem i z czasem, ponieważ cały czas mi się zmienia plan na studiach i jestem zaangażowany też w kilka innych rzeczy, które mi pochłaniają bardzo dużo czasu, ale postaram się jakoś to usystematyzować. Jak mi się plan już uspokoi na studiach, to będę wiedział, kiedy będę mógł nagrywać, bo tak to siedzę cały dzień na studiach. Ale spokojnie, wszystko wróci do normy, mam nadzieję, i wszystko będzie tak jak dawniej. A my zagrajmy sobie w Ace Venturę, którego bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo dobrze przyjęliście. I się bardzo z tego powodu cieszę, bo ta gra też jest bliska mojemu sercu, że tak powiedzmy. Dobra. Coś jest na sekretarce? Ej, zadzwoń do mamy.
Nie ma prądu.
O kurde. Czekajcie chwilę. Dobra, bo coś mi mikrofon opada. Nie ma prądu, więc trzeba to rozwiązać tak.
A, więc to tutaj postawiłem moje elektryczne węgorze.
Okej. Teraz trzeba rękawiczki. O nie, to Shiki Shik! To Chica Dance, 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 dance. Oh yeah.
Właśnie zainstalowałem to cacko, Spike. Stary Siki powinien się nabrać. Dupek!
Dupek! <laughs> Dobra, Chica Dance.
Zgadnij, jaki dzisiaj mamy dzień, Ventura.
Dzień matki? Nie.
<laughs>
Dzień dziecka.
Dzień zapłaty.
No, mam hajs. Czekajcie, mam hajs. Nie, to...
Daj spokój.
Aha, dobra. <laughs> To by było na tyle.
Trochę tu zbyt przytulnie. O, od razu lepiej. <laughs>
O. <laughs> Dupek. To mogę... Co to jest za kartka?
Chcę zapłaty, Ventura.
<laughs>
Ja nie żartuję. <laughs> Dupek!
Nie, to tak będzie rozwalać cały czas. Dobra, teraz trzeba wziąć te...
Nie będą razem działały.
Jak to nie będą? A, dobra, najpierw trzeba napuścić wody.
Też mogę grać kartami Shikadensa.
Oh yeah. Dobra, teraz trzeba podprowadzić tu kabelki. Kabel do TV, nie.
To się nie ruszy. Nie mogę tego zrobić.
Czego nie możesz? Skrzynka z bezpiecznikami, przecież to... Czekajcie, kabel do TV.
A oto wybawcze kable.
Oh yeah! Aha, on to sam zrobi. Dobra, teraz kable ze skrzynką.
Oh yeah, kabel do telewizora ze skrzynką z bezpiecznikami. Logika przygodówek, proszę państwa. Logika przygodówek. Ale zawsze tak było i zawsze tak będzie, że przygodówki będą dość absurdalne. Dobra. Blum. I teraz musimy przynieść nasze węgorze. Orze, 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 orze.
Dobra myśl, ale to nie to.
Aha, dobra, trzeba przenieść akwarium.
Żaden problem. Poradzę sobie. Jestem pakerem. Nie męczę się. Gdzie mam to postawić?
Dokładnie. Jestem pakerem, nie męczę się. Tutaj. Dobra, i teraz. Tak.
Nie będą razem działały.
To co, mam się poradzić? Chyba zabrakło efektu dźwiękowego. No. Coś się zepsuło. O nie, śmieszny tekst nas ominie. Co się zepsuło?
Dobra myśl, ale to nie to.
Aha, trzeba konkretnie kliknąć na elektryczne węgorze.
Blisko, ale nie do końca.
Kurde.
To nie zadziała.
Czemu? Aha, dobra, on to musi ubrać. Kurde. I do wody.
Pływajcie, chłopaki, pływajcie!
Oh yeah, i mamy prąd.
To się nazywa podstęp!
Oh yeah.
Na moje serce.
<laughs>
Jestem już naelektryzowany! Jestem bossem urządzeń. Mogę zrobić wszystko!
Okej, przepraszam za tą malutką przerwę, ale skończyło mi się miejsce na karcie, ponieważ no, nie wyczyściłem karty. Jeszcze popyga. Ale mamy prąd, więc możemy sprawdzić laptop. Oh yeah.
Szefie, gdzie zniknąłeś na tak długo? Tkwię tu od paru godzin.
Małe spięcie z Chickadensem. Nic takiego, z czym taki gość jak ja nie dałby sobie rady.
Oh yeah.
W porządku. W ogóle to dzwoniłem do ciebie, aby ci powiedzieć, że kapitan Sims skończył już łódź podwodną. Jest przygotowana do łamania lodu. Możesz płynąć do tych hasków.
Och, jakież to słodkie.
O.
No to ruszam w podmorską wyprawę.
Do hasków.
Zobaczymy się, ale dopiero podczas rejsu na północ.
Powodzenia,
Dziennik kapitana, data gwiezdna 23,9.
No, mogłem telefony brać, bo tam by były śmieszne rzeczy.
Po wysadzeniu żaka w najbliższej bazie gwiezdnej oddaliliśmy się Nautilusem w kierunku Alaski.
<laughs>
Oficer naukowy Spike i ja będziemy lądować w poszukiwaniu zaginionych hasków.
Hasków? Nie haskich? A no może to jest część żartu, a ja się nie znam. Ta muzyczka jest najlepsza. <laughs>
Siemanko! Cześć!
Uhu! Nie radzę tam wchodzić.
<laughs> Siemanko. Zaprowadź mnie do wodza.
Weź mnie do grzejnika, a potem weź do siebie.
Oh yeah. Siemanko. To już wiem, skąd kocham gotować ma swój jingle na początku. O, laseczki. Ja wiem, co tu będzie i to jest iglo wodza.
O.
<laughs>
Hej tam! Przychodzicie tu często?
Jaki tekst na podryw. Wódz wioski.
Ace Ventura, psi detektyw. Najwidoczniej nie mówisz po angielsku, nie ma problemu. Będę się porozumiewał międzynarodowym językiem hula.
Oh yeah.
Zauważ falisty kong. Tajemnica tkwi w nadgarstkach i w biodrach. No dawaj, kręć tymi bioderkami, dawaj!
Międzynarodowy język hula, pamiętajcie.
Nie wstydź się, wodzu, i raz, i dwa, dawaj! Rzecz jasna, plastikowe hula hop jest pomocne.
A czy musimy pogadać z jego chyba córką? Co to za facet?
Co to za śmierdzący sztywniak?
To mój ojciec, nasz wódz.
Aha. Czy obraziliśmy wodza? Jeszcze raz. Jestem tu, aby wam pomóc.
Przybyłem pomóc twoim ludziom, o wodzu.
Usiądźmy przy ognisku i porozmawiajmy.
Oh yeah. Ale laseczka. I usiadła przy nas. Uuu, dobra. <laughs> Ja myślałem, że można ją pomacać. W czym problem?
No, robi się cieplej. Ale jestem tu w sprawach służbowych. Możesz mnie oprowadzić?
Obawiam się, że to nie będzie takie proste.
O.
Mój ojciec jest bardzo podejrzliwy.
I ma piankę.
By zyskać jego zaufanie, musisz się wykazać w nasz tradycyjny sposób.
Co to jest?
No dobrze. Prowadź.
Aby się wykazać, musisz pokonać najsilniejszych mężczyzn albo zadowolić najwybredniejsze spośród dziewcząt w rytualnym akcie pocierania nosami.
O, pocierania nosami, tak, tak. Wybieram dziewczęta.
Spike, jeśli nie wrócę za 5 minut, to znaczy, że rozmyślam o baseballu.
<laughs> Oh yeah. I ja to grałem, jak byłem mały. <laughs> Dzieci, odejdźcie od monitorów. <laughs> To tylko pocieranie nosami. To tylko pocieranie nosami. Nie patrzcie się tak na mnie. Oh yeah.
Czy psów nadal nie ma?
A teraz zaczyna się prawdziwy sprawdzian eskimoskiego mężczyzny, wymagający zręczności, odwagi i dużej siły fizycznej.
Powinienem cię poinformować. Spike, moja małpa, będzie walczyć za mnie.
Oh yeah. <laughs>
Jak widzisz, jest bardzo sprawna.
Oh yeah.
Musisz skonstruować wspaniały totem z 6 kawałków, które tutaj leżą.
O nie.
Jeżeli ułożysz właściwie totem, zyskasz aprobatę wodza. Jeżeli użyjesz niewłaściwych kawałków, no cóż, nie chciałabym być w twojej skórze.
To jest najgorsza zagadka w Ace Venturze.
Zaczynamy.
Najtrudniejsza, najgorsza i w ogóle. Czekajcie. To jest takie, więc tu będzie to. Nie, już jest źle. O, dupa, dupa, dupa. Da się to jakoś zresetować.
Nie mogę tego zrobić.
Dobra, ułożymy to teraz randomowo. Bo i tak się pomyliłem przy pierwszym. Tu są te symbole. Te symbole na tym spodzie. A nie, każdy ma taki sam. Myślałem, że to... To na pewno będzie dobrze. Ale popatrzcie, nawet to są retro przygodówki. Nawet nie mamy żadnego wzoru, żadnej podpowiedzi. Musimy po prostu sami wykminić, jak ten totem... Aha, jeszcze nie wszystkie są prawidłowe.
Wkurzyłeś bogów!
O nie.
Małe oświecenie.
Ktoś już pisał w komentarzach, właśnie czytałem, że właśnie zagadka z totemem jest najbardziej upierdliwa z wszystkich. To nie wygląda, jakby pasowało. No ale no, myśląc tak logicznie. Czekajcie. A nie, cycki. Nie. Nie. Teraz miały być cycki. Tak piękna twarz. I chyba to. Nie mam pojęcia. Nie. To pasuje na pewno. I tutaj pasuje. Kurde.
Wkurzyłeś bogów!
Spajków.
Małe oświecenie.
Lel. Dobra. To. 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 Sorki za to. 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 I ten piękny ten. Tak to jakoś to wygląda, nie? Tylko ta góra właśnie, mogę się pomylić w tej górze. Czyżby? Jest! Udało się! Oh yes! Pamiętałem to chyba z dzieciństwa. Proszę państwa.
Więc co się trzęsie oprócz mojego termometru?
<laughs>
Obudziliśmy się pewnego poranka, czując się, jakbyśmy byli naćpani. Nasze haski zniknęły.
Coś tu śmierdzi. I to nie jest twój nieświeży dezodorant z wieloryba.
To nie jest gra dla dzieci. Dlaczego ja w to grałem, jak byłem dzieckiem? Za chwilę sobie przerwiemy, bo już nie mam czasu za bardzo. Może będzie krótszy odcinek. Nie wiem. Żółty śnieg.
Oto miejsce przestępstwa.
Albo jeszcze to zrobimy, tę sekwencję. Żółty śnieg.
Żółty śnieg. Nie polecałbym go jeść. Chyba że jesteś zawodowcem. Jest świeży. Zdaje się, mówiłaś, że psów nie ma od paru dni.
No właśnie.
Ale tak jest.
Spike, to jest miejsce przestępstwa. Teraz bądź przydatny i zdejmij odciski palców.
Ślady.
Chyba można powiedzieć, że hasków tu nie ma.
Budy hasków. Hasków? Budy hasków. Co to jest za...
Daj spokój.
Oh yeah.
Proszę, pomóż nam znaleźć nasze haski. Bez nich jesteśmy bezbronni.
Ojej.
Możesz tym tropić nasze psy.
Oh yeah.
Arktyczny mściciel.
Arktyczny mściciel.
Aha! Po prostu zdjąć górę i zamarznąć na śmierć?
No tak.
Poczekaj, Ace. Mój ojciec pragnie, abyś wziął jego skórę i nosił ją, żeby chroniła cię przed zimnymi wiatrami.
Jaki prezent. Śmierdząca skóra od ojca.
Higiena osobista nie jest mocną stroną twojego ojca, co wyczuwa się po tym ubraniu. Ale albo to, albo nadanie słowu bałwan nowego znaczenia.
Oh yeah.
Sorry, Winnetou, ale nie robimy tego dla mnie. Robimy to dla hasła.
To dla hasków. Dobra. Wsiadamy i jedziemy. Jakie to było upierdliwe. Pamiętam. Jak to w ogóle się sterowało? Aha, strzałkami prawdopodobnie.
Tylko nawet nie wiem, gdzie mam dojechać. Dobra. Wiem, że to było kółko. Nie. Żeby na przykład pojechać, znaczy to jest w miarę logiczne, nie? Ale żeby pojechać w górę, to w górę, w prawo. Jakby teraz chciałbym w prawo zakręcić, nie? Żeby znowu obrócić, ale nie, muszę wcisnąć strzałkę na dół. I to jeszcze dwa razy, bo on skręca tylko o określony kąt. Aha, ale się tu spieprzyło. To jest kilka lokacji. Jeszcze tu chyba nie mamy nic. Dobra, to tutaj skończymy, bo muszę niestety już kończyć. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek z serii Ace Ventura, zobacz poprzednie, całą playlistę, bo zrobiłem porządek w playlistach, albo inne produkcje, które stworzyłem, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.